Industriada to święto szlaku zabytków techniki. Kolonia robotnicza Ficinus jest od początku istnienia szlaku właśnie jednym z obiektów na tym szlaku, który w tej chwili liczy około 40 obiektów. Od kilku lat dołączyła do świętowania, do Industriady stacja biblioteka, która po raz kolejny była już obiektem zaprzyjaźnionym, a mamy nadzieję już niebawem również będzie obiektem szlaku zabytków techniki. To święto w kilkudziesięciu miastach, w kilkudziesięciu obiektach właśnie w tym dniu. Od 2 lat jest to sobota wrześniowa, wcześniej odbywała się w czerwcu. Zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku. Natomiast zawsze te wydarzenia przygotowane są dla rodzin z dziećmi, ale i dla pasjonatów techniki, dla pasjonatów historii. My tutaj na zabytkowym osiedlu robotniczym Ficinus stawiamy zawsze na tą historię, ale też przede wszystkim na ciekawe warsztaty dla dzieci. W tym roku Industriada odbywa się pod hasłem Technika to Was zaskoczy. Więc tutaj na tym zabytkowym osiedlu, które jakby było takim zapleczem dla pracujących na pobliskiej kopalni górników, takim odpoczynkiem, co też było ważne pokazać, jak to życie się toczyło poza zakładem pracy, poza tą industrialną częścią życia mieszkańców, jak to wyglądało. Musieliśmy troszeczkę pokazać też tej techniki. Stąd pokazy naukowe, stąd warsztaty artystyczne nawiązujące do techniki. Dzieci budowały sobie własne lampki, dzieci budowały skrzyneczki, które na jakieś takie drobne rzeczy, które były przepięknie ozdobione różnymi metalowymi częściami technicznymi. Bardzo ciekawe pokazy naukowe można było zobaczyć na stoisku zespołu szkół numer 6, sąsiada kolonii Ficinus, bo szkoła znajduje się tutaj w Wirku, szkoła imienia Kopernika. Tam uczniowie technikum pokazali odnawialne źródła energii. Można było zobaczyć, jak działa samochód na wodór, jak działa pompa ciepła, jak wygląda panel fotowoltaiczny. To stoisko cieszyło się bardzo dużym powodzeniem. Ponadto za każdym razem na każdej industriadzie można z przewodnikiem odwiedzić nie tylko tutaj tą uliczkę Ficinus, kolonię robotniczą Ficinus, która składa się z 16 domków zabytkowych. Taką jakby początkiem, ale jednocześnie końcem tej kolonii jest kościół ewangelicki, który też ma bogate wnętrze, bogatą historię i to też można było z przewodnikiem obejrzeć. W tym roku przewodnik troszeczkę wydłużył wycieczkę i mieszkańcy i nasi goście, którzy odwiedzili Ficinus właśnie w dniu Industriady, mogli obejrzeć również Zakłady przemysłowe i dzielnicę Wirek troszeczkę dalej. Odwiedzili parafię katolicką świętego Wawrzyńca w Wirku. Także wycieczka wyszła poza Ficinus, ale cieszyła się też bardzo dużym zainteresowaniem. Kolonia robotnicza Ficinus również była tłem dla happeningu Work It Out. Kolejny raz grupa młodzieży ze studia Progres prowadzonego przez panią Justynę Rak zatańczyła tutaj w tle tego osiedla. Jest to takie wydarzenie, które łączy z kolei wszystkie europejskie obiekty przemysłowe, gdzie taki happening się odbywa. Następnie będziemy mogli już niebawem filmik z tańca tych dzieci zostanie zamieszczony w internecie. Będziemy mogli głosować właśnie na naszą grupę, także zachęcam do głosowania, zachęcam, żeby grupa naszych rudzkich dzieci wygrała ten konkurs. W ubiegłym roku zostali laureatami wśród kilkudziesięciu obiektów z całej Europy.